Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z kolejnym odcinkiem z serii Survival na modach. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się dwoma projektami, dwoma po prostu rzeczami. Konkretnie w końcu dokończymy mój stateczek, który tam jest w tle, oraz także będziemy dalej kontynuować tą podziemną budowlę. Myślę, że jeszcze nie będę wam zdradzał, co konkretnie budujemy, mimo że tak planowałem to powiedzieć w dzisiejszym odcinku. No ale trochę rozplanowałem sobie inaczej, jeśli chodzi to, co będziemy dzisiaj robić, więc jeszcze będę was trzymał w niepewności, co to oczywiście będzie. Konkretnie jeśli, jeśli chodzi o mój stateczek, tam trochę porobiłem, najwięcej to zmieniłem żagle. Jak widzicie, już nie są kwadratowe, tylko są bardziej poszarpane, mają tutaj pomiędzy jakieś dziury, przestrzenie. Oczywiście tutaj na rogach e, są zaokrąglane, wygląda to o niebo lepiej. W środku jedynie tyle, że równałem tutaj te ścianki, bo były dość poszarpane, e, jak były wcześniej budowane. Oraz tutaj jeszcze zamieściłem drabinki na gniazdo oraz na dole tutaj porobiłem mniej więcej, e, podzieliłem to na pomieszczenia, czyli tutaj będzie jedno pomieszczenie, tutaj mamy drugie, które będzie trzeba uzupełnić. I tutaj jest jeszcze jedno pomieszczenie, ale te dwa drzwi prowadzą jakby do jednego, bo tak ładnie i wizualnie mi pasowało, żeby po prostu tutaj to dodać. A potem się okazało, że tutaj i tak na środku jest drabinka, żeby wyjść z drugiej strony, więc jak najbardziej mi tutaj to oczywiście pasowało. Będziemy oczywiście tutaj to ozdabiać wszystko tak, jak powinno być. Jeszcze ster muszę zrobić. Oczywiście tutaj wygląd, jeśli chodzi o beczki i całą oczywiście resztę. I potem ruszymy oczywiście do podziemi, czyli kontynuować tamtą budowlę. Tam jeszcze trochę bardziej powiększyłem to, ale jeszcze nic nie budowałem, bo chciałem oczywiście to z wami zrobić. Jeszcze nie wiem, jak do końca ten cały kształt będzie tego pomieszczenia na dole wyglądał, dlatego to będzie wyglądało tak, że zrobimy najpierw schody, yy, które będą oczywiście prowadziły tam na dół i dopiero wtedy mniej więcej będę mógł określić, jak wielkie to pomieszczenie będzie. Bo to będzie jakby od tego zależało, dlatego w taki sposób będziemy to yy, robić. Jeszcze oczywiście mi się przypomniało, że mieliśmy sobie zrobić nową zbrojkę. Nawet poza odcinkiem sobie przygotowałem ten krystaliczny y, obsydian, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, żeby zrobić sobie obsydianową zbroję. Tylko zauważyłem, że jak włożyłem do craftinga i jak tam się wyświetliła ta gotowa receptura y, tego przedmiotu, to ona nie miała na sobie tych zaklęć, których ja mam na sobie. Więc podejrzewam, że chyba te zaklęcia nie przechodzą, co to będzie bardzo na minus, więc dlatego przygotowałem sobie inną zbroję, taką z zaklęciami. I teraz to przetestujemy, czy faktycznie te zaklęcia znikną, czy nie znikną. Receptura tego jest taka sama, jakbyśmy robili po prostu zwykłe przedmioty, tylko po prostu pomiędzy musimy dodać ten dany przedmiot. Jak widzicie, to są tylko statystyki, jeśli chodzi o obsydian, co on daje, a nie ma tych zaklęć, czyli ochrona i niezniszczalność. Może gdzieś tu jest to ukryte, ja tego nie wiem, dlatego y, musimy to zrobić i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. I co? I chyba zniknęły. Tak, zniknęły jednak yy, niestety nam te zaklęcia z tych przedmiotów. A szkoda, czyli po prostu nadal będę musiał coś innego kombinować ze swoją zbroją, żeby ją zmienić. Taka bardziej fioletowa jest. Dobra, zróbmy sobie resztę na szybko, nie tutaj, <laughs> gdzie ja klikam. Czyli to będzie w taki sposób. Oraz jeszcze tutaj mam przygotowane emeraldy, z tego względu, że zrobimy tutaj sobie yy, nowe, nowe tutaj zbrojki, czyli po prostu szmaragdowe. One nie są jakieś wybitnie dobre, ale stwierdziłem, że je zrobimy dla ozdoby, czyli po prostu tutaj do magazynu. No bo tutaj w magazynie wcześniej mieliśmy... Czemu to nie działa? O. No bo wcześniej w magazynie tutaj właśnie mieliśmy zbroję z żelaza, czyli właśnie zrobimy emeraldowy chest dwa i tutaj je włożymy razem z dwoma siekierkami. Yy, zdejmiemy sobie to, ubierzemy sobie to. No nie wygląda to źle, no ale oczywiście zaklęcia nie przechodzą. A czekajcie, czy można to zaklnąć? Jestem bardzo ciekaw. Yy, daj mi tutaj, gdzie miałem lazuryt. Weźmy trzy sztuki. Wdzianko muszę i tak ściągnąć. Czyli wkładamy tak i tak. Aha, czyli bym musiał yy, od nowa wszystkie tutaj zaklęcia robić. Czy mi się chce, czy to się opłaca? Nie wiem. Może po prostu na razie tą zbrojkę zostawię i w międzyczasie będę jakieś tam zaklęcia dawał. I może dopiero z czasem, jak odzyskam te moje fajne zaklęcia, które mam teraz na sobie. Na razie gdzieś sobie ją odłożę, tą obsydianową zbrojkę. Jeszcze na szybko sobie zrobimy yy, te szmaragdowe dla stojaków. Yy, zrobiłem tutaj te yy, szmaragdowe rzeczy. Dość takie bladozielone są. Tutaj bynajmniej w ekwipunku tak to wygląda, jak rącznie trzymam. Jak to będzie wyglądało na stojaku. Faktycznie takie bardziej yy, jasno-zielone. No trochę to się różni jakby od samego koloru szmaragdu, no ale dobra, skoro jest, to jest. Nie tak. Siekierka, tak. Jeszcze ty dostaniesz siekierkę. Zawsze to będzie lepiej wyglądało niż zwykły yy, żelazny yy, secik do ozdoby. I zaraz kładziemy to tu. No, wygląda to inaczej, bynajmniej. Dużej różnicy nie ma. No dobra, jest różnica, ale tak ogólnie dużo tutaj zmian nie ma w całym magazynie. A tutaj ja mam to, czekaj, włóżmy sobie tutaj szmaragdy. To poustawiajmy sobie tak.
Mm, siekierka, nie siekierka, kilof mi się kończy, będę musiał trochę poekspić na nim. To weźmiemy, nie wiem gdzie, może jakiś zbrojek na razie wezmę. Taki niepotrzebny. I gdzieś to sobie ustawimy. Będę kombinował, może faktycznie odnowimy sobie tą zbrojkę. Albo może cały netherite'owy set zrobimy. Tylko kurde, dużo teraz <laughs> będzie pieprzenia z netherite'em, no bo na tych modach, jak te nowe biomy są wygenerowane, to tymi nowymi biomami nie ma tego netherite'u. Niestety tak mody tutaj coś zepsuły. Już tutaj zacząłem dalej robić, jeśli chodzi o wykończenie statku. Niestety rozpadał się deszcz i tam trochę to takie wkurzające było ustawiać to z dołu, więc po prostu tego wam fragmentu nie pokazałem, ale tutaj i tak muszę się wrócić do domku po jedzonko i do tego i tak musimy się przespać, bo ten deszczyk mi tutaj w ogóle nie jest do niczego potrzebny, więc po prostu będzie nas on tutaj irytował, jeśli chodzi o budowanie. I tutaj trochę wam pokażę na timelapse, jak budujemy razem, trochę też pobudujemy oraz jeszcze e, kilka tam rzeczy takich najmniej ciekawych, to po prostu wam wytnę i nie będę tego pokazywał, dopiero pod koniec całości, jak będzie prezentacja, wtedy wam oczywiście pokażę, co, co i tam jak wygląda. Te wszystkie łączenia zrobiłem, wygląda to właśnie w taki sposób. Dość nawet spoko się prezentuje, nawet tam zombie jak się, widzę, że się zrespił na maszcie. Teraz bym przeszedł, jeśli chodzi o wykończenie tutaj dołu, no bo jak widzicie jest dość płaski i on ogólnie jest jakby jednej kolorystyce, a tutaj jeszcze muszę jakieś dziury to porobić, wiecie, na te kule armatnie i tutaj jeszcze jakieś inne takie wystające elementy, więc ten akurat fragment wam pokażę na timelapsie.
Ah, ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Ah, ah, you and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Ah,
No dobra, trochę tutaj porobiłem, tak jakby cały ten górny pokład mam prawie skończony, właśnie teraz będziemy razem go kończyć. Tu raczej więcej rzeczy nie będę dostawiać, ewentualnie z czasem, albo poza odcinkiem, jak wpadnę na jakiś fajny pomysł, co by tu jeszcze dostawić, więc yy, jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Yy, dolny pokład na razie zostawię, yy, jego tam zrobię poza odcinkiem, bo chciałbym w końcu iść do kolejnego projekciku, oczywiście tam na dół, więc dół wygląda tak. Tutaj mamy pierwsze pomieszczonko, do niego wchodzimy. Prezentuje się w taki sposób. Jakieś oczywiście tam detale jeszcze dojdą z czasem, czyli coś do ramki, coś do doniczki, wiadomo. Tutaj mamy taki główny chyba pokład, taki jakby gdzie najwięcej się dzieje i chciałbym, chciałem właśnie, żeby tu najwięcej było rzeczy. To właśnie tutaj jest Ender Chest, w ogóle jakbym ja chciał coś, coś sobie wziąć, to oczywiście stąd mogę sobie wziąć tutaj przyjść. Tak to wygląda, jakieś tam oczywiście detale przyjdą. I teraz tutaj na górze robiłem te ostatnie pomieszczenie, czyli ten trzeci pokład i on prezentuje się tutaj, tak? Tutaj jeszcze bym musiał jakieś beczuszki dołożyć, ale to zaraz dołożymy. Tak to się prezentuje. I tutaj postanowiłem, że tu będzie mapa w tym pomieszczeniu, czyli po prostu taka jakby rozłożona na stole. I to właśnie będzie w taki sposób. Ewentualnie bym mógł zrobić coś takiego, że postawiłbym ramki i wtedy mapę bym tutaj zrobił jeziorka i tutaj bym włożył, ale nie wiem, czy jest sens. Może to zrobię na dolnym pokładzie, czy jest takie coś? No zobaczymy. Ewentualnie to na tym postawię, a to zostawię, żeby taki fajny klimacik był. W sumie jo, tak zrobimy. Na razie tutaj nie mam tych rzeczy, ale to, to zrobię poza odcinkiem. I teraz tutaj razem to dokończymy, bo tu niewiele miejsca zostało, a chciałbym jeszcze coś tutaj wcisnąć, żeby faktycznie coś tu jeszcze było. Czyli tutaj coś możemy położyć, jakieś beczki. Jedną mamy, prawda? To może bym postawił coś takiego i tutaj, tak. Więcej tej książek postawię z tego względu, że to tak ma nawiązywać do tego pomieszczenia. Oczywiście jeszcze crafting musimy wcisnąć, czyli on będzie tu, tu łucznika, tutaj. Tutaj w rogach jeszcze możemy dać książeczki. Takiego, tu jest przejście. No w miarę można przejść. I tutaj bym coś jeszcze poustawiał może. Yy, o, to by najlepiej chyba pasowało. Czyli coś takiego bym zrobił. Starczy mi? O, idealnie. Albo i nie pasuje. Hmm, może jeszcze bym tutaj crafting wcisnął albo coś innego. O, beczki tutaj na rogach. Tak jedną i jedną właśnie tutaj. I coś mam ciekawego, żeby tu jeszcze wcisnąć, czy nie bardzo? Hmm, nie bardzo, szczerze mówiąc. I chyba tak zostawię. A jeszcze na stół możemy coś postawić. Tak. Oświetlenie, o którym już zapomniałem. Jedno tu. Jedno tutaj.
I tak naprawdę tutaj przy oknach jeszcze mogę po jednym dorzucić. To wtedy to wezmę tu. To tak. Tutaj jeszcze mogę w sumie tę doniczkę wcisnąć. I tutaj jedno oświetlenie. Aha, i ramki mam. A ja zużyłem je. Na razie je wezmę, bo i tak będę musiał donieść te ramki. A je na razie wolę sobie postawić yy, tutaj na ścianie. O. Też może jakąś mapę tam wcisnę. Czy coś. O i... Albo nie. Może się gdzieś bym położył. Dobra, niech będzie tutaj. Dolny pokład będzie podzielony w taki sposób, że jak są aktualnie trzy takie yy, by pomieszczenia, to w jednym będzie kuchnia z jadalnią, w drugim będzie sypialnia, czyli po prostu łóżka poustawiam, a w trzeciej części zrobię e, taki mini, mini więzienie, że tam kogoś po prostu e, uwięzić, jak to jest w statkach zazwyczaj. Tak, tak to się tutaj prezentuje. Dużo nie widzieliście na timelapsie, a po prostu był za szybki, więc pokażę wam. Tutaj takie detale są. Może z czasem jeszcze coś bym tutaj umieścił. Na pewno chciałbym oświetlenie umieścić, żeby tutaj więcej się działo. Albo w sumie, skoro mam te, te latarenki, one bardzo tutaj spoko wyglądają, to jeszcze na szybko mogę je tutaj umieścić, żeby e, fajnie to było oświetlone, bo zapomniałem to zrobić wcześniej. Dobra, oświetlenie mniej więcej mam zrobione, ładnie to się prezentuje. Tylko jeszcze bym musiał dodać na tej bocznej e, ściance, czyli właśnie tutaj, gdzie jesteśmy. Jedno powinno pójść tutaj, właśnie tak. A pozostałe może bym dał e, pomiędzy. Nie, tak nie pasuje. A na to? Nie. Chyba poustawiam tu, jak są te okienka. Tak będzie chyba najlepiej. Z jednej i z drugiej strony to musimy oczywiście stawić. W kolejnym odcinku to oczywiście zaczniemy tutaj w tym statku, gdzie wam pokażę na szybko prezentację, jak on jest skończony, jak tam się dolny pokład prezentuje. Ewentualne zmiany tutaj na górze jeszcze wam pokażę, jeśli coś tam dołożę. I w kolejnym odcinku bym chciał skończyć w końcu statek kubeczka. I wtedy pójdziemy dalej faktycznie robić te podziemne oczywiście pomieszczonko. I tak samo właśnie teraz także tam idziemy, bo tam trochę zajmie to czasu, zanim to zrobimy. A ja nie chciałbym na szybko tego robić z tego względu, że mam jakby taką, nie wiem jak to nazwać, presję tego, że muszę nagrać odcinek, więc muszę to jak najszybciej zrobić. Więc w tym projekcie tak nie chcę, żeby było. Ogólnie nawet mówiąc, tak nie robię z innymi projektami, ale tak jakoś przy tym projekcie e, tak właśnie jakoś, nie wiem, poczułem, że, że nie chcę szybko tego robić, z tego względu, że to by za dobrze nie wyszło. A tutaj mam jakieś rzeczy do przetestowania. Mm, to testowałem ten hełm, bo go sam robiłem. On daje to samo, co te okularki, tylko w sensie, że widzę tak jak teraz, um, bardzo ładnie. Ale tu chodzi o to, że ten hełm muszę mieć założony tutaj na sobie. Więc to wcale mi się nie opłaca, bo oczywiście wolę to mieć, a w dodatku to.
Te kotki próbowaliśmy, jakie mam na nogach, to po prostu creeperki mnie się boją i uciekają ode mnie. Tam oczywiście jest jakiś tam plus tego. To włóżmy tutaj. Tu już takie jedne budki mam. I może zostawimy do ozdoby. To na razie wsadzę tutaj. Tutaj mam kapcie w króliki. One robią to, że mogę skakać na dwa bloki. Tylko to też nie jest mi potrzebne, z tego względu mam swój multi-jump, gdzie mogę w powietrzu podskakiwać, to więc to jest o wiele lepsze. I tutaj mam coś, co, e, coś pod K to się robi, czekajcie. Pod shift wyskoczy mi więcej tutaj funkcji. Um, cooldown tutaj. Hmm. Nie bardzo kumam, o co z tym chodzi. I co, ja mam kliknąć K? Nie. Ja mogę gdzieś to założyć? Yy, chyba nie. Powinno mi podmienić, jeśli gdzieś powinno wejść, co nie? Więc to raczej też użyję jako ozdoby, raczej do statku, więc to tutaj zostawimy. Teraz musimy wziąć bloczki na schody, jakie ja bym chciał. I nie wiem, czy zrobimy to w taki standardowy sposób, czyli te kamienne, zwykłe cegiełki. Czy może z jakichś modów bym wziął te? Z tych dawno nie korzystałem, albo bym z jakimiś pomieszał. Dobra, wziąłem wszystkie diorytowe wyroby, no prawie wszystkie. Raczej z nich będę robił. Możemy iść na dół. Poza odcinkiem, jak mówiłem, to tylko trochę powiększyłem te pomieszczenie. Więc tak naprawdę tutaj nic innego nie robiłem. Nawet tutaj tego przejścia nie kończyłem, bo jeszcze nie wiem, czy na pewno te główki zawieszę. Coś innego. A, to się tak rozrosło. Dalej chyba nie pójdzie. Chyba nie. Dobra, nieważne. Tak to mniej więcej jest. Na pierwszy rzut oka chyba za dużo się nie zmieniło. Ale tutaj faktycznie trochę kopałem. Więc jest spoko. I musimy tutaj zrobić schodki, bo muszę wiedzieć, gdzie one się skończą. I czyli po prostu jak daleko one będą szły i jak wielkie będę musiał jeszcze pomieszczonko wykopać. Więc chyba to dam na szybko na timelapsie pokażę, bo tak będzie chyba raczej najlepiej. Tutaj zaraz jeszcze dorobię filary, żeby to fajnie się trzymało. Będę jeszcze musiał i tak pokombinować chyba nad designem tego, bo mam i kwarcowe schodki i jeszcze marmurowe, więc je tutaj pomieszam, żeby mm, to nie było jednakowego koloru. Dół raczej nie będę zmieniał, jeśli chodzi tutaj o te zwykłe diorytowe cegiełki, je, je raczej zostawię. I teraz tak sobie zaplanowałem, że jesteśmy teraz na poziomie dwudziestym, Więc chciałbym właśnie, żeby te schodki do tego poziomu sięgały, ale i tak jeszcze muszę jeden poziom rozwalić, ponieważ jeszcze będzie oczywiście szła podłoga. Czyli do, na razie będziemy budować od dziewiętnastego poziomu, czyli po prostu i tak muszę go wykopać. Czyli teraz tutaj tak mniej więcej sobie tutaj zaznaczam, jak będę musiał dalej się tutaj kopać do przodu i tutaj do tyłu także. No tutaj bardziej będę musiał to łatać, ale tam nieważne. Tamtą część chyba jaskini będę musiał zamurować. To jeszcze będzie powiększane do przodu, ponieważ tutaj w tej pierwszej części, tutaj właśnie, tutaj jak się zejdzie się ze schodów, tutaj będzie się szło i tutaj będzie ta część, co zaproponował M C Tacos. A tutaj dalej zrobię coś w podobnym stylu, w sensie tutaj będzie dalej się szło i może jakąś małą świątynię zrobię. To dlatego, skoro takie wielkie pomieszczenie ma być, więc tak jakoś tutaj pokombinuję z tym. Tutaj możemy sobie to zamurować. Tutaj widzę, że jest kolejna jakaś jaskinia, ale mi tutaj ona nie pomaga, będzie więcej budowania, no ale trudno. Mam ten poziom, czyli na tym będziemy stać. No dobra, schodki są idealnie zrobione. <laughs> Jak coś, to mój messenger w tle, wybaczcie. Pomału już będziemy kończyć, bo chciałbym o normalnej godzinie wrzucić dla was oczywiście ten odcinek, żebyście sobie obejrzeli przed spaniem, ewentualnie <laughs> do kolacji, jeśli ktoś chodzi późno spać. Tu jest trzy odstępu, nie, źle to zrobiłem. To powinno iść tutaj właśnie tak. Tutaj nie będę do końca robił, yy, znaczy tutaj do tego poziomu te filary, bo tutaj chyba taką jakąś górkę zrobię, bo nie chcę tak, że tego pomieszczenia nie wiadomo jak płaskiego robić, żeby to nie był jeden wielki kwadrat, bo to żeby była taka bardziej podziemna komnata, tak ogólnie mówiąc. Yy, czekajcie. Yy. Tam mamy, tutaj będzie raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, czyli kolejny idzie tutaj. Yy, dawaj mi filarka. Z drugiej strony tak samo weźmiemy filarka. No i jest już o wiele lepiej. Teraz znowu, czyli to zostawiamy, to puste, to puste i tutaj filarek. I tutaj tak samo leci filarek. Jest, jest. A tam coś dalej? Yy, tutaj chyba już nie będę umieszczał. Dobra, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i tak, żebyście pod uwagę to, że będzie taki, yy, nie wiem jak to nazwać, maraton ze survivalu na modach, ale nie konkretnie taki, że będzie on codziennie, bo taki ogólnie miałem w planach, ale wiem, że nie uda mi się to jakby dotrzymać słowa, więc tak ogólnie będę wrzucał dość często, ale nie codziennie. Dobra, więc jeszcze wbijajcie na Discorda, macie link w opisie i ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia.